Sezon szermierczy kończy się Mistrzostwami Polski Seniorów we Florecie. Obiekty sportowe UAM Poznań gościły 135 szermierzy z całej Polski. 59 florecistek i 76 florecistów krzyżowało klingi o tytuł Mistrza Polski.
Bardzo udana impreza, kolejne Mistrzostwa Polski, bardzo dobra organizacja, świetne walki. Floret się dobrze trzyma w Polsce jako broń. Pewnie goni szpadę kobiet, która króluje nami. Mam nadzieję, że jutro będę miał, to znaczy na pewno będę miał przyjemność rozdawania medali na szpadzie, bo stąd jadę do Krakowa. No tak nieszczęśliwie mamy, że w dwóch różnych miejscach mamy to święto szermierki. Być może dobrze, ale będzie trzeba pomyśleć o tym, żeby tak jak kiedyś bywało, żeby jednak Mistrzostwa Polski we wszystkich trzech broniach były w jednym miejscu. Nie wiem, czy w dzisiejszych czasach to jest możliwe, ale pewnie będziemy próbowali.
Pierwsi panowie. Floret mężczyzn rozpoczął kwalifikację grupową o godzinie 9 i po niej na prowadzeniu Michał Sies z Fundacji Gdańskiej Szkoły Floretu, który dotarł aż do finału, a w nim zmierzył się z Leszkiem Rajskim, wrocławianie. Panowie znają się doskonale, dlatego pojedynek był bardzo wyrównany. Wygrał Leszek Rajski 15-13, tym samym zdobywając tytuł Mistrza Polski we florecie.
Zaczęło się od jednej zgubionej walki w grupach, ale ja wiedziałem, że jestem dobrze przygotowany do tych mistrzostw, także no, zdarzyło się, trzeba było o tym zapomnieć i kontynuować swoją pracę. I tak to miało miejsce w kolejnych pojedynkach. Cieszę się, że w finale walczyłem z Michałem, w tym sezonie już przegrałem z nim raz na Pucharze Polski w Warszawie, a po jego ostatnich bardzo dobrych wynikach na Pucharach Świata wiedziałem, że będzie bardzo ciężki pojedynek. Bardzo się cieszę, że rozstrzygnąłem go na swoją korzyść. Bardzo dobry prognostyk przed zbliżającymi się mistrzostwami Europy. Także wszystko jest na swoim miejscu.
Drugie miejsce Michał Sies, Fundacja Gdańska Szkoła Floretu. Podium uzupełnili Andrzej Rządkowski, Wrocławianie i Michał Majewski, AZS AWF Warszawa. Florecistki rywalizację rozpoczęły o godzinie 11. Do turnieju z pierwszym rozstawieniem przystąpiła Martyna Synoracka, AZS AWF Poznań, która wygrała eliminację grupową. Eliminacja bezpośrednia również przebiegała pod jej dyktando, aż do finału, gdzie spotkała Martynę Jelińską, Budowlani Toruń. Obie doświadczone zawodniczki stoczyły zacięty bój o złoto.
Triumfatorką została Martyna Synoracka, 15-10.
Bardzo się cieszę z wygranego turnieju, z tego, że zdobyłam tytuł Mistrzyni Polski po raz czwarty. Bardzo się cieszę, że to było tutaj w Poznaniu, w moim mieście, gdzie się urodziłam. Turniej od początku był dość trudny. Eliminację udało się przejść bez porażki, ale niestety pierwsze walki były trudne. Niemniej cieszę się, że dało się to przełamać i zwyciężyłam.
Drugie miejsce zatem przypadło Martynie Jelińskiej, Budowlani Toruń. Trzecie miejsca zajęły Martyna Długosz, KU AZS UAM Poznań i Katarzyna Lachman, AZS AWF Poznań. Jutro turniej drużynowy. Pozdrawiamy z Poznania.